Przygotowaliśmy pomoc dla rodziny, która znalazła się w trudnej sytuacji finansowej. Jest to rodzina, w której mama wychowuje samotnie trójkę dzieci, w tym jedno dziecko jest niepełnosprawne umysłowo. I właśnie konieczność opieki nad tym dzieckiem, a także własne problemy zdrowotne mamy powodują, że jest jej trudno znaleźć pracę, ale bardzo optymistycznie podchodzi do życia i ma nadzieję na lepszą przyszłość dla swoich dzieci.
To akcja wielkiego serca, ale to jest także akcja bardzo mądra, bo to jest właśnie akcja, która nas jednoczy. I za to bardzo serdecznie chcę podziękować i chcę zachęcić wszystkich naszych rodaków do tego, żeby się w tą akcję szlachetnej paczki zaangażowali. W zeszłym roku było nas prawie milion, niech nas w tym roku będzie znacznie więcej.